Ej, ty! Zjeżdżaj stąd! My obrabiamy ten dom!
Doliczę do trzech i ma was tu nie być. Raz,
Słyszałeś?
dwa,
Patrzcie go, będzie nas tu straszył!
trzy.
Problem? Gin, durniu! Huzia! Nie, nie, nie bij już!
Gdzie jest czarodziejka, która tu mieszkała?
Pewno ukrywa się w jakiejś norze, jak oni wszyscy.
Ktoś musi wiedzieć, gdzie jest ta kryjówka.
Ja bym jej szukał w zgniłym gaju.
Gdzie jest ten zgniły gaj?
Pojęcia nie ma. Podobno przesiadują tam różne dziwadła i odmieńcy.
Nawet byś się tam nadał.
Najpierw musiałbym wiedzieć, jak tam dojść.
Powiadają, że można się dostać kanałami, co się zaczynają poza miastem. Mało kto wie, gdzie one są.
Popytaj żebraków. Albo znajdź złodzieja i szpieguj go. Powiadają, że żebracy i złodzieje muszą płacić haracz królowi żebraków.
Żebracy mają tu swojego króla? Takiego w koronie i z berłem?
Nie śmiej się. Król żebraków to tylko przezwisko. W Novigradzie wszyscy się z nim liczą.
Tylko uważaj, bo tam nawet męga się nie zapuszcza.
Kto mnie wołał? Czego chciał?
Menge!
Straż świątynna!
Zabrać to złodziejskie nasienie do pokoju zwierzeń.
Ale panie, za co? Przecież to kram czarodziejskiej suki.
Według ciebie wolno rabować ich mienie?
No, magowie i czarodziejki są wyjęci spod prawa.
Ale ich dobytek to sprawa Straży Świątynnej, a Novigrad jest praworządnym miastem. Wiedziałeś, że nietoperz potrafi wyczuć ćmę na mile?
To nie jest kwestia czucia. Nietoperze mają doskonały słuch.
No proszę, na nietoperzach też się znasz. A ja myślałem, że tylko na potworach. Tak samo jak nietoperz wyczuwa ćmy, tak ja wyczuwam dziwadła. Novigrad to nie jest miejsce dla takich jak ty.
Słyszałem, że Novigrad to nie miejsce dla magów i czarodziejek. Teraz mówisz, że nie dla wiedźminów. Ciekawi mnie, dla kogo jest Novigrad.
Dla prawych ludzi, wyznających jedyną słuszną wiarę w wieczny ogień. Na razie nie mogę ci nic zrobić, ale wiem, że tu jesteś. Wystarczy, że popełnisz jeden błąd, a popełnisz go. Będę pierwszym, który się o tym dowie. A wtedy zostaniesz poddany procedurom, jak każdy magiczny cudak, który ma czelność brukać nasze miasto. Do zobaczenia.
Znajdzie się datek dla ubogiego?
Chromy?
A gdzie tam? Obie nogi władne, a ręce jak wiatraki. O, jak macham, o, spójrzcie, o. Widzisz, ja pomieszany na umyśle jestem.
Od dawna to pomieszanie?
A od urodzenia. Tu mam pomieszane, o. Ręką wam pokażę. Widzicie, jak pokazuję ręką?
Po mojemu to jesteś zdrowy jak koń.
Kapłani mnie oglądali i znachori powiedzieli, żem pomieszany.
Źle ci powiedzieli.
Mnie tam wszystko jedno. Ludzie datków nie szczędzą. Lubią, jak pokazuję o tu, tu, o tu, tu.
Muszę się dostać do miejsca, o którym mówią zgniły gaj.
A ja wiem, nie powiem, a ja wiem, nie powiem.
Dlaczego?
Bo nie wolno mi mówić. Ale bym ci powiedział, jakbyś taki namolny nie był. Jak chcesz, to możesz przyjść drugi raz. Wtedy może ci powiem.
Rzeczywiście masz pomieszane w głowie.
A nie mówiłem? A pieniądz jakiś masz? O, to znowu ty. Pogadajmy jak ostatnio. Mam pomieszane w głowie, ale reszta zdrowisieńka.
Tak jak mówiłem, szukam zgniłego gaju.
Za drugim razem twoje życzenie moim rozkazem. To tam, o.
Tam, czyli gdzie?
W dzielnicy burdeli. Jest taki zaułek za bramą i, i wcale nie jest zgniły i nie jest gaj. Głupki tak oni mówią, ale ja wiem.
I każdy tam może wejść?
Oczywiście. Chyba, że nie powie stara locha powiła warchlaki. Wtedy mogą nie wpuścić, ale to łatwo powiedzieć. Posłuchaj, stara locha powiła warchlaki, widzisz?
Otwierać!
A ty kto i czego tu chcesz?
Przyjrzyj mi się. Co dostrzegasz?
Żółte ślepia, dwa miecze. Mutowany zabójca mi się widzi.
Słyszałem, że to odpowiednie miejsce dla dziwolągów.
Dobrze słyszałeś. Jak znasz hasło, wchodzisz za darmo. Nie znasz, musisz zapłacić datek na nasz gaik.
Stara locha powiła warchlaki.
Witaj w naszym gaju, bracie.
Chyba musimy sobie coś wyjaśnić, czarodziejko.
Najwyższy czas.
Ja i moi ludzie poradzimy sobie bez pomocy magów, a magowie bez naszej pomocy to tylko zwierzyna łowna dla straży świątynnej. Kogo ja widzę?
Geralt?
Witaj, Triss.
O, widzę, że się znacie. Widzę, że się bardzo dobrze znacie. Byłem ciekawy, czy tu trafisz, Wiedźminie.
Twoi szpicle donieśli ci, że szukam zgniłego gaju?
Gdybym nie trzymał ręki na pulsie, ryby już dawno zagnieździłyby się w moich oczodołach. Poza tym zgniły gaj to obrzydliwa nazwa dla naszego przytuliska.
Ciekaw jestem, jak ty nazwałbyś tę spelunkę.
Bo ja wiem, może ogród wolności?
Jak na człowieka, który ściąga haracz od złodziei i żebraków, jesteś całkiem romantyczny.
A ty to nazywasz haraczem, a ja podatkami. Dla ciebie to są złodzieje, a dla mnie robotnicy. Widzisz, Wiedźminie, ja mam poważne plany, dalekosiężne plany zagospodarowania tego miasta.
To może powinieneś zostać miejskim rajcą.
Żartujesz? Rada Miejska <laughs> to zwykłe marionetki na sznurkach poruszanych przez hierarchę Novigradu. A ostatnio też Radowida i jego łowców czarownic. Władza pozorna mnie nie obchodzi.
Wizjoner z ciebie.
Kiedyś tak zwane wolne miasto Novigrad stanie się naprawdę wolne, a żeby do tego doszło, trzeba wyplenić stąd zabobony.
Pierdolenie o świętości wiecznego ognia jest dobre dla dzieci.
Widać nie tylko. W czasie egzekucji wiwatowały tłumy, głównie dorośli.
No, tłuszcza zawsze lubiła swąd palonego ludzkiego mięsa, ale ludzie kiedyś zrozumieją, że wieczny ogień jest tylko po to, żeby trzymać ich w ryzach. Mówią na to miejsce zgniły gaj, ale to Novigrad jest przegniły. Witaj w ostatnim bastionie normalności. Cieszę się, że ktoś taki jak ty trafił do naszego miasta, bo to kiedyś będzie nasze miasto, Geralt. Wspomnisz moje słowa.
Wasze?
Powiedzmy, że moje i moich przyjaciół. Ale to już zupełnie inna historia. A teraz zostawiam was samych, bo widzę, że właśnie tego potrzebujecie.
Mam sporo rzeczy do załatwienia w mieście.
Chętnie się do ciebie przyłączę. Co ty masz z nim za układ? Wykorzystujecie?
Raczej pozwala mi przeżyć.
Gdyby mi ktoś pół roku temu powiedział, że Triss Merigold będzie pracowała dla nowigradzkiego półświadka,
Pół roku temu Triss Merigold rozstała się z bliskim człowiekiem i musiała sobie ułożyć wszystko na nowo.
Pani czarodziejka piękna jak zwykle, żal się rozstawać.
Pewnie niedługo tu wrócę. Rozumiem, Geralt, że przybyłeś do Novigradu w jakichś ważnych sprawach.
bardziej niż ważnych, szukam kogoś.
A konkretniej?
Chodzi o dziewczynę, która jest dla mnie jak córka.
Ona? Tutaj? To niemożliwe.
Są dowody na to, że tu się zatrzymała. Miałem nadzieję, że coś słyszałaś. Jesteś tu od jakiegoś czasu. Pomóż mi znaleźć jej ślad.
Pewnie. Zrobię wszystko, co się tylko da. Pomyślę, kto mógłby coś wiedzieć. Masz ochotę na coś wyjątkowego.
Witaj, Smart. Udało ci się zdobyć składniki do magicznego kadzidła, o które prosiłam?
Niby tak, ale wystąpiły pewne, rzekłbym, komplikacje. No więc idę ci ja z workiem wzdłuż kanału, patrzę, a tu z naprzeciwka wychodzi trzech ze straży świątynnej.
Do rzeczy. Nie mamy czasu, a wiem, jak lubisz gadać.
Poczekaj, niosę worek pełen magikaliów, a ci idą prosto na mnie. Nie jestem strachliwy z natury, ale pot mi po dupie popłynął. Nie miałem wyjścia. Wrzuciłem worek do wody i powiedziałem, że to martwy kocur. Nie uwierzysz, ale łyknęli.
Muszę odzyskać tę paczkę, Smart. Mam zlecenie.
Wrzuciłem ją do kanału. Jakby przeszukać dno, to pewnie by się znalazła.
Mam ci zapłacić, a potem nurkować w lodowatej wodzie?
Ja to zrobię. Gdzie wyrzuciłeś pakunek?
W okolicy Żurawia, przy przedostatnim mostku przed samym portem.
Nie spodziewałam się tak szaleńczego poświęcenia.
I tak miałem się odświeżyć. Chodźmy.
Stójcie! Słyszycie? Przyszli po nas.
Zaczął mówić dopiero jak zacząłem mu nakłuwać pięty.
Każdy ma jakiś swój czuły punkt. Ja kiedyś przesłuchiwałem maga, który nie reagował na ból. Wyrwałem mu paznokcie, miażdżyłem jaja i nic. A potem się okazało, że jest wrażliwy na łaskot. Położyłem mu chrząszcza na brzuchu i przykryłem kubkiem. <laughs> Mało nie oszalał.
Tym razem nam się udało, ale lepiej wyjdźcie kanałami. Klapa jest w podłodze.
Uważaj na siebie, Smart. Smart mówił o tym miejscu. Na dnie powinna być paczka. Oczywiście, jeżeli mu się nie pomyliło. Odkąd przesłuchał go Menge, cierpi na sklerozę i manię prześladowczą.
Nurt musiał znieść paczkę w stronę morza. Przepłynę w kierunku portu. Płyniesz ze mną?
Mm, Dzięki, może innym razem.
Nie wiesz, ile tracisz. Wszędzie pełno zjełczałego oleju. Moim zdaniem dobrze robi na cel.
Znalazłeś paczkę, czy moczyłeś się bez sensu?
Lubię sobie czasem popływać w kanałach. Oprócz paru ryb, zardzewiałej kotwicy i resztek łodzi znalazłem coś takiego.
To mój pakunek. Chyba nic nie zamokło. Kochany jesteś.
Widzę, że jesteś w swoim żywiole.
Pamiętasz jeszcze, czym były moje żywioły?
Pół roku to nie tak znowu długo, a ja nie cierpię na sklerozę.
Ale na amnezję, owszem.
Odzyskałem już całą pamięć.
To dobrze. Teraz już nikt nie będzie mógł cię wykorzystać.
Ktoś mnie wykorzystał?
Ja.
Nigdy tak nie uważałem.
Musimy się pośpieszyć.
Dość mam tego wszystkiego.
Witaj, czarodziejko.
Witaj, Brandon.
Nie spodziewałem się, że przyjdziesz w towarzystwie.
Przeszkadza ci to w czymś?
Na wieczny ogień nie! Ot niewinne zdziwienie. We dwoje poradzicie sobie dwa razy szybciej. Wyglądacie na najlepszych fachowców. Możecie zaczynać.
Triss, ustaliłeś warunki finansowe z panem Brandonem?
Mam dostać pełny mieszek.
Brandon i spółka to poważna firma. Mam największe magazyny zboża w Novigradzie.
W takim razie bierzemy się do roboty.
Trzeba rozłożyć te kryształki w magazynie. Wszędzie tam, gdzie znajdziesz ślady szczurów. Teraz poczekamy, aż się wyniosą.
Ciekawy sposób. Jak dotąd nie miałem szczęścia do szczurów. Kiedyś chciałem się popisać wiedźmińskimi zmysłami i zabiłem jednego widelcem. Mistrzowski rzut. Problem w tym, że nikt tego nie zauważył, bo było kompletnie ciemno.
Jak ci się podoba życie byłej doradczyni króla Temerii? Pogromczyni szczurów? Nisko upadłam, co?
Przede wszystkim cieszę się, że widzę ją całą, zdrową i...
Pogodzoną.
Znałem kiedyś człowieka, który na wszystko reagował kpiną.
Zdrowe podejście. Na pewno dożył późnej starości.
Kiedyś musieli mu amputować obie nogi. Przykra sprawa. Stwierdził, że to nawet lepiej, bo go już nigdy nie będą bolały.
Doskonale rozumiem tego człowieka.
Wiem, tyle że on oszukiwał samego siebie.
Miał lepsze wyjście?
Każdemu zdarza się łgać, ale oszukiwanie siebie to ucieczka, która prowadzi donikąd.
Czasami trzeba uciec, żeby zapomnieć. Twój znajomy mógł rozpamiętywać, że nie ma nóg, ale od samego lamentu nowe by mu nie wyrosły. Powiedz mi jeszcze, co słychać u Yen.
Skąd wiesz, że ją znalazłem?
Nie odpowiedziałeś na moje pytanie. Co u Yen?
Mm, tak sobie. A o co konkretnie pytasz?
Nieważne. Odpowiedziałeś mi.
No proszę, nasze gołąbki ucinają sobie pogawędkę zamiast pracować.
Zadanie wykonane. Geralt, to są...
Wiem, kto to jest, Triss.
Moi przyjaciele prosili mnie, żebym ich zawiadomił, jak spotkam kiedyś jakąś czarodziejkę. Nie mogłem odmówić.
Zastawił na mnie pułapkę.
Od początku coś mi tu śmierdziało.
Skoro jesteś taki domyślny, trzeba było brać nogi za pas.
Nie lubię uciekać. Proponuję, żebyś nam grzecznie zapłacił i zabrał stąd tych panów, póki jeszcze nie jest za późno.
Chyba żartujesz. Nie po to zatrudniłem czarodziejkę, żeby jej teraz płacić.
Dam ci radę, mutancie. Nie wtrącaj się w nie swoje sprawy.
Dziękuję za dobrą radę, ale nie mogę jej przyjąć. Dosyć gadania. Róbcie, co do was należy i pamiętajcie, będę wam w tym przeszkadzał.
Mam dosyć słuchania tego skurwysyna.
Ja też. Żadne z nich nie wyjdzie stąd żywe. Nie! Nie zabijajcie mnie, panie! Oni mnie zmusili. Jakbym im nie powiedział, to by mi spalili dom i magazyny. Łowcy czarownic nie znają litości. Oszczędź mnie! Nie upodabniaj się do tych morderców!
Zamknij się. Powinienem cię zabić, ale z twojego trupa pożytek miałyby tylko mewy, dlatego zapłacisz podwójną stawkę.
Dobrze. Macie tu pieniądze.
A teraz precz stąd.
Dziękuję, Geralt.
Powinnaś zmienić towarzystwo.
Czarodzieje bywają gorsi. Wiesz, cały czas się zastanawiam, kto mógłby wiedzieć coś na temat Ciri. I chyba wpadłam na dobry pomysł. W mieście jest pewna onej romantka, Corinne Tilly. Ponoć bardzo dobra.
Nigdy nie miałem zaufania do zdolności śniączek.
Corinne jest bardzo skuteczna. Przynajmniej spróbuj. Przyjęła zlecenie niedaleko stąd. Pójdziesz wzdłuż kanału w kierunku przeciwnym do targu rybnego. Dom stoi niedaleko mostu. Jego właściciel to bogaty bankier de Jongher.
Nie pójdziesz ze mną?
Mam parę spraw do załatwienia.
Kolejny magazyn ze szczurami?
W każdym razie nic, z czego mogłabym się cieszyć. Taki czas.
Miło było znów cię zobaczyć.
I ciebie, Geralt. Idź już lepiej, zanim Corin zaszyje się w jakiejś kryjówce.
A gdybym chciał cię znaleźć?
Mieszkam na Okrawkach, za targiem rybnym. Będzie mi bardzo miło, jeśli do mnie zajrzysz.
W takim razie do zobaczenia.